Papież Franciszek bierze obecnie udział w synodzie poświęconym młodzieży. Głowa Kościoła przewróciła się, wychodząc z sali obrad. Wiadomość zaniepokoiła wiernych. Papież Franciszek kieruje zwołanym przez siebie walnym zgromadzeniem biskupów poświęconym młodzieży. Rozpoczęło się ono trzeciego października i potrwa łącznie przez dwadzieścia sześć dni. Dziś świat obiegła niepokojąca informacja o upadku duchownego na posadzkę domu S W Marty, do którego wchodził po zakończonej sesji rozmów z biskupami z całego świata. Papież Franciszek nie odniósł jednak żadnych obrażeń. Papież Franciszek przewrócił się na posadzkę. Jak poinformował rzecznik Watykanu Greg Burke. Papież Franciszek potknął się, przechodząc do budynku, w którym mieszka. Wypadek nie był jednak groźny. A papież wstał, otrzepał się i udał w swoją stronę. Papież podniósł się, bądźcie spokojni, czuję się dobrze. Podał Burke na konferencji prasowej. Podobne wydarzenia zawsze elektryzują opinię publiczną. Przypomnijmy, że na wiele lat przed śmiercią upadków doznawał Fidel Castro.
Przywódca rewolucji kubańskiej i wieloletni dyktator nie potykał się jednak. Jego upadki związane były z pogarszającym się stanem zdrowia. A co za tym idzie rychłym oddaniem władzy w ręce brata Raula. Wieść o tym, że papież Franciszek utracił równowagę i uderzył o podłogę, zaniepokoiła wiernych. Nie wiadomo bowiem było, czy spowodowała to nieuwaga, czy nadchodząca śmierć. Kim Jong-un zaprosił papieża do Korei Północnej. Inną ważną wiadomością ze stolicy apostolskiej jest zaproszenie, które papież Franciszek otrzymał od dyktatora Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej. Kim Jong-un zaprosił biskupa Rzymu. Oficjalny dokument z zaproszeniem przekaże prezydent kraju Moon Jae-in. Przewodniczący Kim powiedział, że gorąco przywita papieża, jeśli odwiedzi Pjongjang, poinformował Watykan. W trakcie drogi powrotnej do domu S W Marty papież potknął się i przewrócił. Przekazał w trakcie konferencji prasowej Burke. Franciszek, redaktor podniósł się sam, nie martwcie się. Wszystko z nim w porządku, zapewnił. Była to pierwsza informacja, którą rzecznik Watykanu przekazał podczas spotkania z dziennikarzami w biurze prasowym.
W Stolicy Apostolskiej trwa synod biskupów dotyczący młodzieży. Dom Świętej Marty to pięciopiętrowy budynek mieszczący się w pobliżu Bazyliki Świętego Piotra. Papież Franciszek, odstępując od zwyczaju poprzedników, zrezygnował z mieszkania w Pałacu Apostolskim i zdecydował, że to Domus Sanctae Marthae będzie jego siedzibą.